Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus, usiadłszy naprzeciw skarbony, przypatrywał się, jak tłum wrzucał drobne pieniądze do skarbony. Wielu bogatych wrzucało wiele. Przyszła też jedna uboga wdowa i wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. Wtedy przywołał swoich uczniów i rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy kładli do skarbony. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało. Ona zaś ze swego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała na swe utrzymanie. Oto słowo Pańskie. W dzisiejszej Ewangelii, w dzisiejszej homilii będziemy próbowali odpowiedzieć sobie na pytanie, jak człowiek może zachować swoje człowieczeństwo i godność w obliczu największych skrajnych trudności czy kryzysu. I przykładem takich wybitnie trudnych doświadczeń w życiu człowieka są dwie bohaterki dzisiejszych czytań. Pierwszego czytania i Ewangelii. Obie łączy ubóstwo materialne. Przyjrzyjmy się każdej z nich. Pierwsza to bohaterka pierwszego czytania, uboga wdowa, żyjąca samotnie ze swoim synem. Żyła w czasach, kiedy północną część Królestwa Izraela nawiedziła katastrofalna susza, która trwała przeszło 3,5 roku. Ta susza była karą zesłaną przez Boga, ponieważ Izraelici odwrócili się od Niego i zaczęli czcić pogańskie bożki. Z powodu tej suszy wielu ludzi umarło z głodu. I w takich właśnie okolicznościach odwiedza ją prorok Eliasz. I prorok prosi ją: daj mi proszę trochę wody w naczyniu, abym się napił. Ona zaraz poszła, aby jej nabrać, ale prorok zawołał za nią i rzekł: weź proszę dla mnie też kromkę chleba. I ona mu odpowiada: już nie mam pieczywa, mam tylko garść mąki w dzbanie i trochę oliwy w baryłce. Właśnie zbieram kilka kawałków drewna i kiedy przyjdę, przyrządzę sobie i memu synowi strawę. Zjemy to, a potem pomrzemy. Już nie miała nic do jedzenia, ale pomimo tego dzieli się tym, co ma. Zwycięża w niej człowieczeństwo, chęć pomocy człowiekowi, który o pomoc prosi i doświadcza wielkiego cudu. Okazało się, że dzban mąki i oliwy nie wyczerpał się, aż się susza skończyła. W taki sposób Bóg ją wynagrodził.
Drugi przykład to jest uboga wdowa z dzisiejszej Ewangelii. Jej ubóstwo było trudne do wyobrażenia. Jak czytamy, wrzuciła do skarbony dwie drobne monety. Jezus mówi, że to jest wszystko, co miała. Całe swoje utrzymanie. I pomimo, że miała tak niewiele, potrafiła oddać wszystko. Cokolwiek było jej zabezpieczeniem, to zostawiła w świątyni, bo w ten sposób chciała oddać Bogu chwałę. Miała tak wielkie zaufanie do Pana Boga. I to są właśnie dwa przykłady ludzi w skrajnie trudnych sytuacjach życiowych. Owszem, obydwa przykłady dotyczą ludzi, którzy doświadczają kryzysu materialnego, ale przecież kryzysem może być cokolwiek innego. Utrata zdrowia, kalectwo, inwalidztwo, utrata pracy, śmierć bliskiej osoby czy jeszcze wiele innych rzeczy. Kryzysy mogą mieć różne oblicza. Możemy zadać sobie pytanie, jak my zachowalibyśmy się w takim położeniu? Czy potrafilibyśmy zachować swoją godność, człowieczeństwo? Myślę, że każdy z nas w mniejszym czy większym stopniu doświadczył tego rodzaju sytuacji. I trzeba przypomnieć sobie, jak się wówczas zachowywaliśmy, co mówiliśmy, jak myśleliśmy. Czy potrafiliśmy się z tym pogodzić, co nas spotyka, czy raczej był w nas bunt? I właśnie Słowo Boże pokazuje te kobiety jako przykład, jak można zachować człowieczeństwo, będąc w tak skrajnie trudnym położeniu. Ale ktoś może zapytać, co wyjątkowego było w tych kobietach, że potrafiły tak pięknie zachować się w obliczu kryzysów. To, co je łączy, to to, że obie były kobietami głęboko wierzącymi. Choć po ludzku straciły wszystko, to jednak nie zabrakło im tego, co jest najważniejsze, co posiadały. Nie zabrakło im ich wiary, która okazała się żywa, prawdziwa. Dzięki tej wierze potrafiły się pogodzić z tym, co je spotkało. I to jest przykład heroicznego godzenia się z wolą Bożą. To jest właśnie przykład, jak człowiek może heroicznie zawierzyć Bogu. Wielu ludzi niestety w podobnych sytuacjach przegrywa tę walkę, bo oddala się od Boga, wręcz oskarża Go za swoje niepowodzenia. I często niestety postępują tak ludzie, którzy nazywają siebie wierzącymi. Trudne sytuacje czy kryzysy, jakie nas spotykają, są swoistym sprawdzianem naszej wiary, na ile jest prawdziwa, zdolna, by przetrwać trudności, a na ile to jest wiara powierzchowna, czyli kiedy przychodzą trudności, człowiek załamuje się, odchodzi od Pana Boga, buntuje się, nie potrafi przy Nim trwać i Mu zaufać.
A tymczasem potrzeba takiego naszego świadectwa. Świadectwa szczególnie wobec młodych ludzi, jak możemy po ludzku przechodzić przez najtrudniejsze momenty naszego życia. Podkreślam, wobec młodego pokolenia, które w sposób szczególny nie radzi sobie z kryzysami życiowymi. I tak akurat wczoraj przytrafił mi się taki telefon, który pokazał mi, że są ludzie, którzy potrafią uczyć młode pokolenie, jak przeżywać godnie tego rodzaju sytuacje czy kryzysy. Mianowicie zadzwoniła pewna pani, która poprosiła mnie o modlitwę za jej 13-letniego syna, który pasjonuje się koszykówką i brał udział wczoraj w zawodach, od których wiele zależało w jego życiu i niestety przytrafił mu się wypadek, złamał sobie rękę. No i miał wielki żal do Pana Boga, że przecież modlił się z mamą, żeby wyszło mu jak najlepiej, żeby mógł się pokazać, a tymczasem takie nieszczęście. I ta pani mówi, no proszę księdza, niech się ksiądz za niego pomodli, żeby mimo wszystko nie stracił tej wiary. No ale pytam ją, no, buntuje się, co mówi o Panu Bogu? Ona mówi, no niewiele mówi, bo ja mu na samym początku powiedziałam, że widzisz, widocznie Pan Jezus potrzebował od ciebie teraz takiej ofiary. I ona powiedziała, że jej syn zaskakująco dobrze przyjął te słowa. Niejako potrafił spojrzeć na to, co mu się przydarzyło z Bożej perspektywy. A więc jednak zaowocowało w nim to ziarenko wiary, które zasiali jego rodzice własnym przykładem, przykładem swojej żywej wiary. I takiej właśnie dzisiaj wiary potrzeba. A więc to jest pierwsza nauka. Druga to taka, aby w najtrudniejszych momentach życia rzeczywiście starać się je przeżywać z godnością. To jest to, co mnie osobiście zachwyca w postawie tych kobiet. Choć wielkie było ich cierpienie, to jednak potrafiły przyjąć je z godnością. Często jest tak, że kiedy przeżywamy różnego rodzaju trudności, to gdzieś zatracamy tę godność. Mówi się, że to już nawet nie jest życie godne człowieka, że to jest jakiś rodzaj egzystencji z dnia na dzień. Niektórzy mówią, byleby tylko przetrwać ten czas. Życie staje się dla nich ciężarem nie do uniesienia, nieznośne. Wręcz niektórzy modlą się w takich sytuacjach o śmierć dla siebie. Tracimy wtedy nadzieję, że cokolwiek może w naszym życiu zmienić się na lepsze. No i wtedy już krótka droga do tego, żeby popaść, czy to w nałogi, czy alkohol. Niektórzy podejmują próby samobójcze, no niestety w niektórych przypadkach udane.
Tymczasem, kiedy człowiek przeżywa trudności z Bogiem, uczy się, że krzyż może być częścią naszego życia. Co więcej, jest naturalną częścią ludzkiego życia, jest częścią naszego człowieczeństwa. I że my jako ludzie musimy się uczyć to akceptować i starać się przeżywać nasze życie, jakiekolwiek ono jest, na ile doświadczamy tego krzyża bądź nie. I że bez względu na to, czy z krzyżem, czy bez krzyża, zawsze może być owocne i twórcze. I umożliwia nam to wiara w obecność Boga, który w tych trudnych momentach nie zostawia nas samych bez swojej pomocy. Ta wiara pomaga nam nie uciekać od życiowych trudności, ale uczy nas nadawać sens temu, co jest dla nas trudne. Pamiętam przykład pewnego człowieka, który musiał iść do szpitala i wiedział, że spędzi tam dużo czasu. W końcu wyszło, tak mu powiedzieli lekarze, no 40 dni, to tyle tam pan spędzi. No i odwiedzali go bliscy i mówi, że jeszcze 37 dni, jeszcze 35 dni, jeszcze 30 dni. I tak odliczał i odliczał. W końcu przyszedł do niego ktoś i mówi mu: człowieku, ty przestań tu odliczać, ale naucz się wykorzystywać każdy dzień, który dostałeś od Pana Boga. Dziękuj Bogu za to, że się dzisiaj obudziłeś, bo ten dzień nawet tu w szpitalu jest dla ciebie szansą, żebyś przeżył go jak najlepiej, jak najgodniej. I to mu dało do myślenia. No właśnie, trzeba nauczyć się żyć z trudnościami pomimo trudności. Starać się pomimo trudności uczynić każdy dzień wyjątkowym w jakimś stopniu i wnieść w ten dzień radość. Trzeba umieć znaleźć się w najtrudniejszych okolicznościach i znaleźć w tych okolicznościach powód, aby cieszyć się, kochać, być dla kogoś, dla drugiego człowieka i uśmiechać się. Pamiętam taki obraz, który znalazłem w internecie. To było zdjęcie pewnej kwitnącej rośliny, kwiatka na środku pustyni. Dookoła nie było nic, sucha ziemia. I tylko jeden kwitnący kwiat. Nie kwiat, który ledwo przeżywał, ledwo zielony, ale on zakwitł. Co to znaczy, że jakaś roślina kwitnie? To znaczy, że jest u szczytu swoich możliwości, u szczytu swojego piękna. I ten obraz uświadomił mi, że tak samo może być w życiu człowieka, że człowiek także może zakwitnąć, nawet w najbardziej niesprzyjających okolicznościach. To tylko od nas zależy, czy znajdziemy w sobie taką siłę, czy też nie. Tylko trzeba zadać sobie pytanie, co nam daje taką życiodajną siłę? Co dla nas będzie tą przysłowiową wodą na pustyni? Czy pieniądze, których może zabraknąć? Czy nadmiar jedzenia? Czy obecność ludzi, którzy dzisiaj są, a jutro może ich przy nas nie być? To wszystko może się skończyć.
Lokowanie w ludziach czy w przedmiotach sensu życia bywa bardzo ryzykowne. I dlatego potrzeba nam szukać sensu swojego życia. Nie w tego rodzaju przestrzeniach, które dzisiaj są, a jutro nie ma, ale trzeba szukać tej życiodajnej siły w Bogu, w wierze w Boga i w relacji z Bogiem. To jest właśnie to, za co pochwalił Bóg obie kobiety. I z pierwszego czytania, i z Ewangelii. Jeszcze trzecia nauka, o której warto powiedzieć. Ona też wynika z dzisiejszych czytań. Słowo Boże poucza nas, co to znaczy prawdziwa bieda, bo ktoś kiedyś powiedział w związku z tymi kobietami, że to jest biblijny przykład biednych kobiet. I tak się zastanawiam, czy one rzeczywiście są biedne. Biedne w moim przekonaniu nie. Ubogie tak, ale biedne nie, dlatego, bo były bogate. One były bogate w wiarę, w nadzieję, w miłość. I prawdziwa bieda to nie jest to, że człowiek coś ma czy czegoś nie ma. Prawdziwa bieda jest właśnie wtedy, kiedy człowiek pozbawi siebie wiary, nadziei i miłości. O takim człowieku możemy powiedzieć, że jest człowiekiem biednym. I takich niestety wielu spotykamy. Po ludzku mają wszystko, ale widać w nich tą biedę. Na każdym centymetrze ich życia. No ale ktoś może powiedzieć, no dobrze, może nie były biedne, ale na pewno los je ukrzyżował i tak często się z tym spotykam. Ukrzyżował mnie los, moich bliskich ukrzyżował los. No i znowu zadajemy sobie pytanie, czy rzeczywiście los może kogoś ukrzyżować, kiedy spotyka kogoś jakiś kryzys? No, wydaje mi się, że nie. Czy te kobiety były ukrzyżowane? Bo co to znaczy ukrzyżować człowieka? To znaczy, że już nic nie może zrobić, nic, nie ma możliwości żadnego ruchu. One były cały czas wolne i w ramach tej wolności potrafiły podzielić się tym, co mają. Uboga wdowa pozbawiła siebie w jednym momencie całego swojego majątku i pozostała wolna. Nikt ją do tego nie zmuszał. Człowiek sam siebie może ukrzyżować, kiedy odbiera sobie przestrzeń tej wewnętrznej wolności. Właśnie wtedy, kiedy przeżywa te trudności bez wiary, bez modlitwy, bez Pana Boga, kiedy popada w zniechęcenie czy w życiową krótkowzroczność. A więc niech ta nasza refleksja nad dzisiejszym Słowem Bożym będzie dla nas okazją, byśmy się też zastanowili, jak my postępujemy w obliczu tych najtrudniejszych momentów życia. I czy rzeczywiście szukamy tej życiodajnej siły, aby te okoliczności naszego życia nie tylko przetrwać, ale w nich wzrastać i zakwitnąć. Czy szukamy ich w Bogu?